Ja jestem zawsze gotowy. Od 88 lat.
Super.
No, akurat.
Proszę bardzo.
Moje nazwisko Krużel Eugeniusz. Urodzony w 1923 roku, czyli w tej chwili mam 88 lat. Pseudonim Bomba.
Super.
Aresztowany 24 sierpnia 1943 w Tarnowie. Skuty. Wyskoczyłem z pierwszego piętra na ulicy Bernardyńskiej. To była godzina 14 po południu. Rozkuto mnie w Gumniskach na terenie, nazwijmy sobie, Parku Sanguszki. Były tam warsztaty mechaniczne i ponieważ tam miałem, powiedzmy sobie, swoich przyjaciół, kolegów zresztą z konspiracji, ci mnie rozkuli. Ale w tej chwili chodzi o sprawę, powiedzmy sobie, więzienia. Skąd powiedzmy sobie, po prostu mieszkając w Tarnowie, powiedzmy sobie, niedaleko ode mnie, mieszkał pan Wapiennik Leon, pseudonim Agrest. Komenda okręgu w 40 roku, to było jesienią, nie pamiętam, może to październik, listopad, skierowała go po prostu do pracy w więzieniu. Po to, żeby mógł założyć komórkę konspiracyjną w celu pomagania więźniom w miarę możliwości. Komórka więzienna, którą założył, w komórce więziennej, którą on tam zorganizował, pracowało około 10 strażników polskich, między innymi, powiedzmy sobie, niektóre nazwiska wymienię, pan Kolat, pan Stawarz, no w tej chwili w każdym 10 strażników. Na czym, powiedzmy sobie, na czym polegała pomoc? Wiadomo było, że o ile chodzi o dostarczenie paczek oficjalnie, nie było to możliwe. Dlatego było, powiedzmy sobie, tych wielu ludzi, tych 10 zaufanych ludzi, którzy byli zresztą zaprzysiężeni, że każdy z nich codziennie w kieszeni jako własne śniadanie, powiedzmy sobie, czy drugie śniadanie przenosili, powiedzmy sobie, do więzienia, bez wskazania, że się tak wyrażę, nazwiska więźnia, któremu mają doręczyć, na oddziały polityczne, ponieważ wiadomo, powiedzmy sobie, tutaj był oddział, były chyba 3 oddziały więźniów politycznych, jeden oddział więźniów karnych.
Równocześnie byli, powiedzmy sobie, zobowiązani, powiedzmy sobie, przekazywać wiadomości z więzienia w kształcie grypsów przede wszystkim. Dlatego też, powiedzmy sobie, i ten pan Kolat, i ten pan Stawarz, przypomnę sobie jeszcze nazwisko, bo prawie wszystkich tych znałem. No niestety po prostu gdzieś w latach 40., 43. niestety zostali nakryci i również, powiedzmy sobie, skazani na obóz, gdzie właściwie zginęli. Symbolicznie groby są ich tutaj, powiedzmy sobie, na cmentarzu, na starym cmentarzu w Tarnowie. I Stawarza, i Kolata, powiedzmy sobie, jako takiego. Również, powiedzmy sobie, szef tej komórki, czyli pan Wapiennik Leon, pseudonim Agres, również został namierzony, ale był to już rok 44. Zawierając broń, po prostu nie zgłosił się więcej, powiedzmy sobie, do służby więziennej. Broń tą oczywiście, powiedzmy sobie, wziął na tyle, powiedzmy sobie, tej broni, że miał i dla siebie, i częściowo zaopatrzył, powiedzmy sobie, żołnierzy Armii Krajowej. No co jeszcze tam ciekawego z tego więziennictwa można podać?
Dobra, przerwa.
Ale to nie jest ściśle powiązane, powiedzmy sobie, z więzieniem. To jest powiązane z batalionem Barbara, bo ludzie ci, powiedzmy sobie, zostali oddelegowani, powiedzmy sobie, do partyzantki, z tym, że miejsce, powiedzmy sobie, zbiórki była Góra Marcina. Między innymi byłem również i ja tam.
No, działając przez cały okres II wojny.
Tak, no ja działałem, powiedzmy sobie, po prostu byłem żołnierzem plutonu dywersyjnego Teresa na terenie Tarnowa. No, zadania były proste. Rozbrajanie Niemców, no, niszczenie również dokumentów, powiedzmy sobie, przede wszystkim, powiedzmy sobie, w urzędach gminnych, dokumentów dotyczących, powiedzmy, placówka, powiedzmy sobie, Tarnina, powiedzmy sobie, czyli Tarnów, pluton dywersyjny Teresa, miejsce działania Tarnów i, nazwijmy Tarnów i powiat tarnowski jako taki, z uwagi na to, że powiedzmy sobie, niszczenie dokumentów, powiedzmy sobie, odbywało się w terenie.
W jakich okolicach pan działał?
Lisia Góra, Łukowa, Pawęzów, Klikowa. W tych, powiedzmy sobie, gminach niszczyliśmy dokumenty jako takie. No, powiedzmy sobie, akcja rozbrajania. To na terenie Tarnowa, ulica Powronicza, niedaleko stąd, powiedzmy sobie, pod nosem koszary.
Po prostu zorganizowaliśmy rozbrojenie poprzez oczywiście znajomą, do której, powiedzmy sobie, tam przychodzili, powiedzmy sobie, ci żołnierze niemieccy na pogaduszkę. Drugie rozbrojenie na ulicy Gumnińskiej. To wszystko, powiedzmy sobie, krótka broń. No, co tam więcej jeszcze? No oczywiście, powiedzmy sobie, to jak wspominałem wcześniej, powiedzmy sobie, aresztowano mnie, to znaczy to właściwie to była masówka. Ja pracowałem wtedy w Urzędzie Miasta, czyli dziś, to znaczy to magistrat nazwijmy sobie, na ulicy Bernardyńskiej. Aresztowano wtedy w tej masówce około 14-15 osób, z tym, że jednego mnie skuto, sobie oczywiście w kajdany. No udało mi się po prostu zmylić, że tak wyrażę, żandarmerię i wyskoczyłem z pierwszego piętra na ulicę Franciszkańską, czyli na południową stronę, jako taką. Oczywiście kajdany mam do dziś dnia. No gdybym wiedział, że będziemy rozmawiać, byłbym przyniósł, powiedzmy sobie, są sprawne i były używane w okresie.
Przyjdziemy do pana do domu na drugi wywiad.
Proszę bardzo. Nawet miałem je wziąć, ale sobie się, a będę niósł tutaj, powiedzmy sobie, są sprawne, powiedzmy sobie. No a broń, którą miałem, powiedzmy sobie, no to oczywiście oddałem w odpowiednim czasie, w odpowiednie miejsce. Jako taką. Inne, powiedzmy sobie, ponieważ ja mówię, pracowałem tutaj, mieszkałem. Mieszkałem wtedy na ulicy Granicznej i po mojej ucieczce Gestapo oczywiście zorganizowało, powiedzmy sobie, pościg. Najpierw oczywiście część pojechała do domu, jeszcze wtedy gdzieś tego razie było getto, oni jeździli tymi dorożkami żydowskimi. Część pojechała, powiedzmy sobie, do mnie do domu i znowu szczęście, muszę powiedzieć, bo przyszedłem w nocy, powiedzmy sobie, z wykonania zadania, a pistolet po prostu zostawiłem, to był czerwiec, zostawiłem, no i w nocy było jednak chłodno, więc miałem taki płaszcz, powiedzmy sobie, jesienny i pistolet zostawiłem w kieszeni tego tego płaszcza. I gestapo jak przyjechało na rewizję, ponieważ to była odzież zimowa, to tak powiedzmy sobie była jak gdyby przedpokój podzielony na dwie części i rzeczy zimowe były jak gdyby w drugiej części, powiedzmy sobie, tego przedpokoju. Otworzyli szafę, w którym właśnie wisiał ten płaszcz, powiedzmy, z pistoletem. Przesunęli, powiedzmy sobie, nie znaleźli. Ale w międzyczasie, jak wyskoczyłem, to na Franciszkańskiej, wstąpiłem do koleżanki i wysłałem ją po ten pistolet do domu. Ona no, troszeczkę się spóźniła, bo to jednak trwało. Z tym, że czekała, aż gestapo odjedzie z chałupy, z domu, powiedzmy sobie. No i ten pistolet przyniosła mi właśnie tam do Gumnisk, na teren parku Sanguszki, tam gdzie mnie rozbrajano. To taka, powiedzmy sobie, ciekawostka, że jednak nie byli, powiedzmy sobie, Niemcy, mimo tego, mówi się, precyzyjni, a prosta strzała pistoletu nie znaleźli.
Po wojnie dotknęły pana represje ze strony władz?
Nie, w 45, tak, oczywiście w 45 roku zdawałem maturę w pierwszym terminie i od razu poszedłem na studia do Krakowa i na drugim roku dostałem, powiedzmy sobie, jak gdyby, jak to się mówi, taki ten cynk, tak, wiadomość, że powiedzmy sobie jestem na liście do aresztowania i wyjechałem na rok do Poznania. Na Uniwersytet Poznański, na Wydział Leśny, a mieszkałem, powiedzmy sobie, w mieszkaniu kolegi, który był w lotnictwie, bo poszedł w 1945 roku do wojska, także właściwie czułem się bezpiecznie. No, ponieważ powiedzmy, słucham?
Kiedy pan powrócił? Kiedy pan powrócił do Tarnowa?
Kiedy wróciłem do Tarnowa? No, do Tarnowa wróciłem, proszę pani, dopiero w 57 roku.
Czyli odbili się.
Tak, w 57 roku, także wtedy, powiedzmy sobie, już nie było większego, powiedzmy sobie, problemu, jak gdyby były zatarcia. No, z takich ciekawostek, powiedzmy sobie, jeszcze do opowiedzenia, to taki mój przyjaciel starszy, zawodowy podoficer, pan Kordek Józef, tutaj tarnowianie z 16 Pułku, którego oczywiście ścigała bezpieka, powiedzmy sobie, listem gończym, nawet były wywieszone i po Tarnowie, powiedzmy sobie, jego zdjęcia. No, bardzo często bywał u mnie tam. I w Poznaniu, powiedzmy sobie, i na Wybrzeżu, bo tam się ulokowałem na Wybrzeżu. Nawet jako ciekawostkę powiem, że mieszkanie, które, jak się ożeniłem, które zajmowałem, jeden pokój zajmował Pracownik bezpieki. Oczywiście jak żona pisała pracę moją dyplomową, powiedzmy sobie, to on oczywiście tam zaglądał, no więc żona mu dawała, powiedzmy sobie, pokazywała mu do przeczytania, jak chciał. I zapoznałem właśnie tego pana Kortka, powiedzmy sobie, który tak był strasznie poszukiwany, właśnie z nim. I on przyjeżdżał, powiedzmy sobie, tam 4-5 razy w roku, powiedzmy sobie, bardzo często, ponieważ ukrywał się tutaj w Poznańskim, i bardzo często oczywiście w nocy otwierał mu przedpokój tenże bezpiekowiec. I pograli w karty, powiedzmy sobie, porozmawiali. Tak to było. To takie, powiedzmy sobie, ciekawostki jako takie. No, a mówię, no tutaj cóż. No tutaj mówię, jeżeli chodzi, wracając do więziennictwa, to powiedzmy sobie tamten zapiennik Leon, powiedzmy sobie, zresztą to był oficer zawodowy. On był w stopniu podporucznika, powiedzmy sobie, z wykształcenia nauczyciel. I on właśnie tą komórkę zorganizował i mówię, polegało przede wszystkim na tym, że ta dziesiątka strażników, powiedzmy sobie, zaprzysiężonych, wnosiła jako drugie śniadanie w kieszeni i wtedy, powiedzmy sobie, coraz to innemu więźniowi tam, powiedzmy sobie, przekazywali do tego. To było najbardziej, powiedzmy, najbezpieczniejsze, że się tak wyrażę.
No to dziękujemy bardzo.
A szkoda, że nie wziąłem kajdanek, ale proszę bardzo, mogę przynieść do nas tam na rynek.
No, ale naprawdę bardzo ciekawe.
Dziękujemy.
Zostawić, pokazać.
No.
Zresztą już tam, ja mówię, korzystała już młodzież z tego, powiedzmy
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
No jak najbardziej.
sobie. Tak, bo to była taka ciekawostka, nawet one były na Mościckiego tam.
Trzeciego liceum.